Śniła ci się woda spokojna i przejrzysta? To dobry znak. Ale jeśli była wzburzona, ciemna i groźna, dawni Słowianie widzieli w tym ostrzeżenie. Woda potrafiła nie tylko oczyszczać, ale też wciągać w swoje odmęty. Wierzono, że w rzekach i jeziorach żyją duchy i demony, topielce, utopce i wodniki. Wyobrażano je sobie jako istoty, które wciągały ludzi do głębin, domagały się ofiar i pilnowały swoich terytoriów. Czasem miały być duszami samobójców, przeklętych dzieci lub tych, którzy zginęli w wodzie bez chrztu. Podobne opowieści krążyły także w innych kulturach. W mitologii nordyckiej w głębinach mieszkały olbrzymy morskie i potężne węże, a w chrześcijaństwie woda mogła stać się narzędziem kary, jak w opowieści o potopie. Sen o ciemnej wodzie był więc znakiem, zapowiedzią niebezpieczeństwa i przypomnieniem, że każdy żywioł ma w sobie dwie twarze.